Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Moi drodzy, nie pamiętam, czy kiedykolwiek nagrywałam o tej porze vloga. Jest siódma zero cztery, a to dlatego, że chciałam Wam dzisiaj nagrać taką moją poranną rutynę. Słuchajcie, jest po siódmej, tak jak widzieliście, Maksymilian jeszcze śpi, więc zaraz lecę go szybko obudzić, bo no troszeczkę zaspałam, to dokładnie takie jakieś piętnaście minut. A to dlatego, że miałam bardzo, bardzo, bardzo ciężką noc. Już po raz kolejny złapała mnie zmora senna. Jeżeli nie wiecie, co to jest, to wpiszcie sobie w internet i poczytajcie, bo ja nawet nie chcę o tym wspominać, dlatego że ja się takich rzeczy na maksa, na maksa boję. Wypijam szybko kawę i lecę budzić Maksymiliana. Jedziemy do przedszkola. Jiji. Ej. Ej. Halo. Jedziemy do przedszkola. Wczoraj tak się pytałeś mnie, czy jedziemy jutro do przedszkola, tak się cieszyłeś, a teraz co, nawet nie chcesz wstać. Najlepsze, słuchajcie, jest to, jak jest weekend, to Maksymilian już o tej porze praktycznie nie śpi. Ale jak trzeba iść do przedszkola, to ciężko wstać. Co nie?
Nie.
Jak nie? Dawaj, chodź, bierz swoje karty i lecimy do przedszkola. Ja bym też chętnie tak poleżała, Maksymilian, jak ty. Dawaj, chodź. No dawaj, wstajemy, bo już jest późno. Dawaj. Idzie raczek, nie raczek, jak już nie będzie stać. <laughs> Dawaj, mysza. Słuchajcie, ranek z Maksiem to jest e, jak loteria. Albo obudzi się lewą nogą, tak jak obudził się teraz, <laughs> albo obudzi się prawą nogą i będzie e, happy. Dzisiaj niestety nie mam tego szczęścia. Maksymilian obudził się lewą nogą i jest e, strasznie, ale to strasznie marudny, także jadę go zawieźć do przedszkola i za chwileczkę do Was wracam. Powiedz mi, Maksymilian, humor jest troszkę lepszy już? Nie?
Nie to się dalej.
O, dalej z tym zegarkiem. <laughs> Pościg. Oj, to coś czuję, że panie w przedszkolu będą miały. Chyba że ci się ten humorek poprawi.
Nie.
Oby. Oby, bo dzisiaj ma być piękna pogoda. Wróciłam, moi drodzy, już do domu. Jeszcze po drodze zajechałam do bankomatu i na zakupy, ponieważ zachciało mi się, słuchajcie, rosołku. Dlatego e, obieram teraz włoszczyznę, mm, wstawiam ten rosół. Wiadomo, że rosół gdzieś tam musi się e, no, troszeczkę dłużej e, robić, dlatego też i tak wcześnie go zaczynam. E, włożyłam sobie brokuł, ponieważ chcę zrobić sobie jakąś dobrą sałatkę na śniadanko. I przed chwilą dzwonił kurier domofonem i przyszła mi w ogóle paczuszka z L'Oreala. E, jestem ciekawa w ogóle e, tych produktów, bo to są w ogóle jakieś nowe produkty. Mm, to jest ogólnie prezent, więc jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak e, tutaj te wszystkie produkty będą mm, działały. I z tego, co ja tutaj widziałam, to są ogólnie produkty do, do włosów. Tak, wszystko jest do włosów. To jest jakaś maska do włosów. Tak więc będę testowała, będę oczywiście dawała Wam znać co i jak, co i do czego. Sama jestem w ogóle ciekawa.
E, jak będą one działały. Ogólnie co do mojej takiej, wiecie, rutyny w ciągu dnia, to powiem Wam, że ona ogólnie jest różna, bo ja wtorek i środę jestem w salonie, więc tak na dobrą sprawę ja tylko odwożę Maksymiliana tak szybciutko, wracam do, dom, do domku, dopijam kawę, e, biorę sobie jakieś jogurty do salonu, no i szybciutko lecę do salonu do e, klientek, a jak mam takie dni właśnie, które gdzieś tam poświęcam jakiejś danej współpracy albo gdzieś chcę właśnie na, dla Was nagrać vloga, e, to mniej więcej tak to wszystko wygląda, że odwożę Maksymiliana na zakupy, tutaj jakiś obiadek, jakieś śniadanko, ewentualnie jakaś kawa ze znajomymi, aczkolwiek no to też się bardzo, bardzo, bardzo rzadko zdarza. Także wkładam teraz włoszczyznę do wywaru i zabieram się za tą już sałatkę. Rosołek już mi tutaj pyrka i powiem Wam, że ja jeszcze, <laughs> kurczę, nie doszłam do takiego profesjonalizmu, żeby robić rosół bez kostki drobiowej. Mm, także proszę mnie nie krytykować, mam nadzieję, że gdzieś tam z czasem e, dojdę do tego profesjonalizmu, ale w każdym razie zrobiłam już sobie sałatkę, zrobiłam kawę. E, powiem Wam, że ostatnio zaczęłam robić sobie takie sałatki właśnie na śniadanie. Mm, I okej, może to apetycznie nie wygląda, ale uwierzcie mi, że jest bardzo dobre, no i zdrowe, no i przede wszystkim jest też syte. Także biorę kawę, biorę mm, sałatkę i lecę na balkon zjeść, bo jest przepiękna pogódka. W ogóle słuchajcie, zapomniałam Wam powiedzieć, że mam <laughs> uszkodzoną stopę i kutykam co chwilę na nogę, jeszcze tak dobrze jej nie stawiam. Tutaj pojawia Wam się w rogu zdjęcie, jak ona teraz wygląda. Tak, wiem, jest tragicznie. Nie, nie jest chyba <laughs> złamana, ponieważ mogę nią ruszać, mogę na nią gdzieś tam teraz stawać, gdzieś tam dalej czuję taki dyskomfort. No, wygłupiłam się jakieś dwa trzy dni temu ze znajomym i tak wiecie, za wysoko podniosłam nogę, on w tym samym czasie podniósł rękę i walnęłam śródstopiem tutaj tą stópką moją nieszczęsną w jego łokieć. No i tak to teraz się prezentuje. Mam nadzieję, kurczę, że niedługo będę mogła już normalnie na nią stawać, dlatego że teraz w ten weekend chciałyśmy iść w góry, a jak na razie, na dzień dzisiejszy, no jeszcze naprawdę gdzieś tam odczuwam ten ból, ciężko jest mi chodzić, a jak buta nakładam, to po prostu mam łzy w oczach. Mam nadzieję, że nie jest gdzieś tutaj mocno uszkodzona. Moją głupotą oczywiście było to, że nie pojechałam do szpitala. Mm, nie wiem dlaczego, ale no trudno, człowiek uczy się na błędach. E, miejmy nadzieję, że będzie wszystko z nią w porządku. Póki co jest coraz lepiej, więc będzie wszystko dobrze, a ja zabieram się za śniadanie, bo już czuję normalnie, że jestem głodna.
Zazwyczaj, moi drodzy, właśnie po śniadanku, jak nie mam klientek, e, siadam teraz do laptopa, montuję e, dla Was vloga. Akurat tak się składa dzisiaj, że nie mam nic do montowania, ale to nie zmienia faktu takiego, że muszę e, zrobić termin na czerwiec, zastanowić się właśnie nad terminami jeszcze na lipiec. No i plus dodatkowo porobić zdjęcia Maksia butów, bo słuchajcie, ja chyba z dwóch lat mam Maksia buty, e, oczywiście już za małe, które muszę sprzedać, bo są naprawdę po prostu w idealnym stanie i tak zastanawiam się, czy nie wystawić je właśnie na Vinted. Zabieram się, moi drodzy, teraz za cykanie szybkich, o super, i oczywiście musiało spaść, e, szybkich fot tutaj Maksia bucików. W ogóle <laughs> śmieszne jest to, że wszystkie te buty są z tamtego roku e, i oczywiście Dominika zamiast je wcześniej ogarnąć, wcześniej porobić zdjęcia, powystawiać, sprzedać, no to oczywiście po co, niech sobie e, poleżą cały rok, tak? Ale w każdym razie zabieram się teraz za to wszystko, one są już wyprane, e, eleganckie. W ogóle te buciki były jedne z moich ulubionych, mam zamiar w tym roku Maksiowi też kupić takie, tylko wiadomo, rozmiar większy. Zobaczcie, no w ogóle są niezniszczone, są w idealnym stanie. Te za to w ogóle nie były używane. On może je miał na sobie, kurczę, no nie wiem, z trzy razy. Coś mówił, że go gdzieś tu obciera delikatnie, więc po prostu, no nie ubierałam mu, więc te też e, trzeba sprzedać. A ja się, moi drodzy, będę już z Wami żegnać, ponieważ muszę porobić właśnie zdjęcia wszystkich tych bucików, wystawić je, plus dodatkowo jeszcze w Maksia szafie mam dwie takie głębokie, szerokie, wielkie półki jego ciuchów, które są e, za małe. Też muszę porobić zdjęcia, powystawiać, bo po prostu to już mi się nie mieści w szafie, a zawsze gdzieś znajdę jakąś wymówkę, żeby tego nie zrobić, a potem zapominam. Także muszę się zmotywować i w końcu to ogarnąć, jego ciuchy i swoje ciuchy. Także, moi drodzy, widzimy się w kolejnym vlogu. Do zobaczenia.